No hej, dzisiaj większa porcja miejsc nieoczywistych na Dolnym Śląsku. Zapraszamy do oglądania. Dwór w Rogowie Wołowskim wzmiankowano dopiero w opisie miejscowości w tysiąc osiemset czterdziestym piątym roku. Najprawdopodobniej został jednak ufundowany w pierwszej połowie osiemnastego wieku. Wioska należała między innymi do rodów von Kanitz, von Gersdorf, von Salisch, Jacobi, Hedirich, Miller, Kauser i rodziny Hoffmann. Albert i Emma Hoffmann byli ludźmi bardzo zamożnymi. Albert był samoukiem konstruktorem. Jego wynalazki znalazły zastosowanie przy produkcji samolotów. Przed drugą wojną wybudował pod Berlinem fabrykę produkującą części, które były prawdopodobnie elementami silników samolotowych. Dwór w Rogowie był urządzony z przepychem. Kryształy, złoto, wytworne meble, perskie dywany, białe róże i oranżeria z palmami. Dwór do nabycia za dwa miliony osiemset tysięcy złotych.
Rynarcickie dobra należały do rodziny von Stoss. Jeden z jej przedstawicieli, Friedrich von Stoss, po śmierci w tysiąc sześćset piętnastym roku został pochowany w grobowcu w świątyni. A skoro otrzymał tak okazały pochówek, można założyć, że jego siedziba była równie imponująca. Dawnego kształtu rezydencji nie udało się precyzyjnie odtworzyć w dokumentach, ale do dziś można dostrzec w formie pałacu stylistykę rodem z drugiej połowy siedemnastego wieku. Pałac wzniesiono na planie prostokąta. Posiadał jedno piętro i użytkowe poddasze nakryte wysokim dachem naczółkowym z lukarnami. Wiadomo, że pałac po stu latach od wybudowania był przebudowywany.
Jednym z właścicieli pałacu był hrabia von der Asseburg. W tysiąc dziewięćset siedemnastym roku dobra kupił berliński fabrykant fortepianów Edwin Bechstein, który rok później sprzedał go doktorowi praw, jednemu z najbogatszych śląskich przemysłowców, Wilhelmowi Gutlerowi. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym do tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym majątek w Rynarcicach stanowił własność rodu von Bottlenberg. Obecnie obiekt jest opuszczony i popada w ruinę. Pałac Przyborów to nie tylko piękno architektury, ale także miejsce z bogatą historią udokumentowaną w archiwach. Od tysiąc osiemset dwunastego roku właścicielami pałacu byli niemieccy szlachcice z rodu von Engelmann, którzy nadali mu imponującą historię. Jeden z nich, Kurt von Engelmann, pełnił nawet ważną funkcję nazywaną Landrat w Wohlau, czyli obecnym Wołowie, co oznaczało, że miał szeroką władzę wykonawczą także nad policją.
To właśnie on wybudował pałac i przeprowadził się ze starej siedziby. Pałac był także ostatnią siedzibą niemieckiego właściciela Wilhelma von Engelmann, który opuścił go w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wraz z całą rodziną, zabierając ze sobą cały dobytek, który pomieścił się na dwóch wozach konnych. Po wojnie pałac przez jakiś czas miał różne przeznaczenia. Między innymi był siedzibą Państwowego Przedsiębiorstwa Rolnego w Wińsku oraz Klubu Prasy i Książki Ruch. Ostatecznie pałac został zakupiony przez krakowskie szkoły artystyczne na licytacji prowadzonej przez Agencję Rolną Skarbu Państwa w dwa tysiące trzynastym roku. Stan nieruchomości w momencie zakupu był zły. W całym budynku nie było kawałka metalu, a wszystkie instalacje wodno-kanalizacyjne i elektryczne rozkradziono. Wiele już zrobiono, ale nadal trwają zaawansowane prace renowacyjne. Szkoła ewangelicka w Posadzie została zbudowana na pagórku w stylu neogotyckim. Pierwotnie w oknach znajdowały się witraże. Otwarcie placówki nastąpiło w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym roku.
Szkoła ewangelicka w Posadzie funkcjonowała aż do zakończenia wojny, w przeciwieństwie do zamkniętej przez nazistów szkoły katolickiej. Pod koniec dwa tysiące piątego roku runął dach nad częścią szkoły. W dwa tysiące siedemnastym roku obiekt został zakupiony przez prywatnych właścicieli, którzy przeprowadzili prace porządkowe wokół obiektu i zlecili opracowanie projektu budowlanego na zabezpieczenie konstrukcji dawnej kaplicy i szkoły. Pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku uzyskali pozwolenie na prace polegające między innymi na remoncie i odbudowie ścian i uzupełnieniu stropów. Prace nadal trwają. I to by było na tyle. Widzimy się w niedzielę. Trzymajcie się. Cześć.